Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny odcinek, kolejne wasze przedmioty, sprawdźmy, co przygotowaliście. Dobra, w takim razie pierwszy przedmiot od użytkownika Dawid Gaming, opętany hełm. Hełm, który po założeniu daje nam same pozytywne statystyki i widzimy w kolorach Endermana. Statystyki zapewne chodzi o efekty, a jak widzimy w kolorach Endermana, to tak jak z odcinka jak widzę moby, zapewne kojarzycie. Dobra, kolejny przedmiot Wist, pan Spinacz, to jest przedmiot troll. Wygląda na to, że chcesz wykopać diament, potrzebujesz pomocy. Ach tak, Windows dziewięćdziesiąt osiem bodajże, albo nawet dziewięćdziesiąt pięć. Nie jestem pewien, raczej dziewięćdziesiąt osiem, ponieważ miałem pana Spinacza, ale na dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, H G G D, pancerz wspomagany. Pozwala na ochronę przed ogniem i lawą, daje trzy dodatkowe punkty do paska zbroi, wymaga uzupełnienia mocy dowolnym rodzajem paliwa. Węgiel, lawa i tym podobne. Na szesnastu pikselach gratuluję, że to zmieściłeś, wow. Jejska, który stworzył pączek, bardzo sycący i energetyczny. E, uzupełnia trzy czwarte paska głodu i dodaje szybkość pięć i siłę pięć na jedną minutę. Siła pięć pączek to chyba jednak przesadzone, chociaż tak czy inaczej bardzo fajna teksturka. Gratuluję. Dobra, zmyszan odrzutowa zbroja. Zbroja dzięki netherowej gwieździe jest prawie nieskończona, niestety zbroja nie może dzierżyć takiej energii długo i trzeba ją <laughs> zmieniać, klikając dwukrotnie spację, latamy jak na trybie gry kreatywnym. Bardzo fajna teksturka, gratuluję. Kolejny przedmiot, Marfir, peleryna Batmana. Peleryna Batmana pozwala na szybowanie w nocy, blok w dół po każdych dziesięciu przelecianych blokach. Po kliknięciu dwukrotnie spacji. Czyli taka elytra, tylko na troszkę innej zasadzie działania. Okej, fajne. Dobra, Lisu trzy siedem pięć, piekielne skrzydła. Można ich używać tylko w piekle, endzie lub w nocy. Po założeniu otrzymujemy efekt Fire Protection, Night Vision oraz Speed dwa. Gdy wpadniemy do wody mając je założone, skrzydła znikają, pięć procent szansy na drop z Withera. Ok, kolejny przedmiot pchacz osiem tysięcy osiem, pikowany na pierśnik. Jest to element pancerza pikowanego, który nie jest drogi, jednak wytrzymały. Gdy ktoś trafi gracza z założoną zbroją perłą kresu, teleportuje go do gracza, który rzucał perłę. Aha, dziwna zależność. Okej, lecimy dalej. Piotrek trzy cztery dwa jeden, który stworzył pilot. Pozwala na zdalne sterowanie szafą grającą. Pauza, play, pauza, play, pauza, play, rozumiem, tak? <laughs> Okej, dobra. Piotrek trzy cztery dwa jeden, bardzo fajny pomysł, gratuluję. Dziękuję za wszystkie podesłane prace. Już jutro oczywiście kolejny odcinek z M C I Daily. Mm, i wtedy, e, zrobimy sobie już przerwę, ponieważ od poniedziałku do piątku są odcinki. A nie, przepraszam, jutro jest czwartek i dopiero w piątek, czyli jeszcze dwa odcinki przed nami. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!